Proszę Państwa, z wielką przyjemnością przyjąłem zaproszenie. Napisałem taką niedużą książkę o miłości w poezji Juliana Tuwima i w jego życiu. A że tutaj jest zdecydowana przewaga pań, to myślę, że taki temat e, powinien e, panie zainteresować. W każdym razie mnie to bardzo zainteresowało. I no, wybrałem z tej całej bogatej twórczości, to bardzo bogata twórczość Tuwima, ten wątek głównie młodzieńczy, ze względu na to, że Tuwim związał się, zakochał się i to wszystko, o czym jeszcze powiem, z najpiękniejszą ponoć panią, jaka w tym czasie w Polsce była. Stefania była niebywałej urody, ale zimna jak Grenlandia, proszę Państwa. Legenda głosi, podsycana przez samą panią Stefanię, że ona w życiu <clears throat> żadnego jego wiersza nie przeczytała. Co, <clears throat> na czym od razu taki paradoks, poezja polska znakomicie wyszła. Literatura wyszła znakomicie na tym. Czemu? Bo jak się nie dało zdobyć Stefanii czułymi słowami, to czym się zdobywa? Pieniędzmi, proszę Państwa. I Tuwim, <clears throat> jak mówi, mówią o nim takie trochę złośliwe anegdoty, Tuwim bierze, brał ile się dało, ale zawsze za mało. Inna mówi o tym, że Tuwim żył z tego, co pisał, a czasami znacznie lepiej z tego, co nie napisał. Jak ten paradoks zrozumieć? To był rewelacyjny talent słowny. On wszystko w słowo zamieniał. Jest taka z kolei, sięgnijmy bardzo daleko, anegdota o Horacym, największym poecie starożytnego Rzymu, który wszystko mówił wierszem. A wiersz łaciński, proszę Państwa, no to my nie znamy jego, on tam polegał na iloczasie, czyli dłuższe i krótsze zgłoski. My znamy tylko akcentowanie, ale to też oddaje. Arma virumque cano proiecti primus ab oris Italiam fato profugus Laviniam venit, litora multi res davis iactatus et alte visu perum seve genus unde latinam. To jest Proszę Państwa, Eneida, czyli oręż śpiewa dla męża, który losem z Troi wygnany do brzegów Lacjum płynie. Inne metrum, tune que sire es, sire nefas, quem mihi quem tibi, leuconoe, nec Babilonios, temptaris numeros. Przyznacie Państwo, że to jako wiersz przyjemnie się słucha, ale jeżeli ktoś tylko tak mówi, to przepraszam, używając polskiego słowa cholery można dostać. No i mama Horacego ponoć nie wytrzymała i jak ten gówniarz ciągle wierszem mówił, to go wzięła na kolano i tak serdecznie, wtedy jeszcze nie było takich zakazów jak dzisiaj, przyrżnęła. A on w tym czasie wrzeszczał: jam, jam, non faciam, carissima mater, jam, jam, non faciam, carissima mater. Co znaczyło: już, już nie będę wierszem mówił, moja droga matko, już, już nie będę wierszem mówił, moja droga matko. I wszystko wierszem szło, bo taki już był. I kimś takim był Julian Tuwim, proszę Państwa. No przyznacie, że choćbyśmy wszystko, co mamy w Polsce, zestawili, to od piosenki Miłość ci wszystko wybaczy nie ma nic piękniejszego. Patrzcie Państwo, Dumas musiał, bo to jest dama kameliowa, tylko wiersz zamieniona. Dumas napisał całą powieść. Zrobiono z tego jedną z najbardziej znanych oper. A Julianowi Tuwimowi wystarczyło kilka zwrotek, żeby powiedzieć wszystko o miłości takiej oddanej do końca, choćby się przeklął w rozpaczy, że jest okrutna i zła i tak dalej. I takie piosenki Julian Tuwim pisał oczywiście dla Hanki Ordonówny. A to była, przy całym szacunku, bo życiorys miała piękny, ale straszna paskuda estradowa, proszę Państwa. Jak znowu krąży powiedzenie, zrujnowała kompletnie scenę kabaretu. Takie garze brała, że tak, bez Hanki nie szło, a z Hanką to nikt nie był w stanie jej tyle zapłacić. I nie wiem, ile w tym jest prawdy, bo suma jest zawrotna, ale w legendzie pozostało, że Hanka Ordonówna płaciła Tuwimowi cztery tysiące miesięcznie złotych polskich za niepisanie dla konkurencji. Proszę Państwa, krowa kosztowała sto złotych. Więc jak ja w telewizji widzę reklamę tego Masaja, co ma trzy krowy, to że on jest biedny czy bogaty, trzy Tuwimie nędzarz. Tuwim co miesiąc mógł czterdzieści krów kupić za samo honorarium od Ordonówny. I mało tego, pośredni dowód mamy, i to taki naprawdę świetny, jest taka wielka książka wspomnień o Julianie Tuwimie. Ona się ukazała w sześćdziesiątym jeszcze trzecim roku, więc dawna historia, ale dostać ją gdzieś tam można. I tam jest takie wspomnienie Tadeusza Rabego. Tadeusz Rabe, dzisiaj postać zapomniana, wymyślił tę kawiarnię poetów pod Pikadorem. Z Rosji pomysł przywiózł. Co prawda zrealizował to Lechoń z Tuwimem i Słonimskim, ale pomysł był od pana Tadeusza. Otóż Tadeusz Rabe wspomina, no jak to się panom już w pewnym wieku zdarza, że jakąś tam szansonistkę zakochał się w jakiejś takiej piosenkareczce. No i ona przyszła do niego z płaczem, bo taką jej marną piosenkę dali, że wiadomo, że zrobi klapę na pierwszym występie od razu. Więc Tadeusz Rabe dzwoni do swego przyjaciela, czyli Julka Tuwima, że ma pilną sprawę. No, spotkali się, no i mówi: Julek, musisz dla mojej ukochanej napisać piosenkę. Julek się za głowę łapie, nie mogę, jestem kontraktem <laughs> związany. No Julek, kontrakty są dzisiaj, a my jesteśmy przyjaciółmi od początku. No i jak to się mówi krakowskim targiem, albo przepraszam, nie miejcie mnie za antysemitę, po żydowsku trochę, no bo tu, Tuwim, jak wiadomo, Tuwim wymyślił, że napisze, ale nie weźmie pieniędzy. Napisze, ale nie da nazwiska. No i w ten sposób będzie, jak to mówią, wilk syty i owca cała. To mamy tu dowód właśnie, że on nie mógł pisać komuś innemu, nie mówię, że przez cały czas, ale przez jakiś czas właśnie Ordonówna to zablokowała. Więc Tuwim, jak mówię, fantastycznie zarabiał. No i Stefanię, jak wiadomo, po iluś latach zdobył. On sam to ujął, że po siedmiu latach, także jak Państwo macie trzeci jego tom wierszy, Siódma jesień, to wiadomo, skąd jest tytuł. To jest po prostu siedem jesieni zdobywania Stefanii, proszę Państwa, czyli no dojścia do takich zarobków, gdzie już Stefania wyraziła swoje tak. Ale spróbujmy te, teraz jeszcze taki jeden bardzo ważny moment. Otóż to, co możemy z uśmiechem mówić, jednocześnie jest niesłychanie ważne dla samej biografii twórczej. I to już jest sprawa naprawdę, powiedziałbym, naukowa nawet, która nie jest w ogóle naświetlona.
Tuwim stał się poetą wskutek dwóch wielkich fascynacji. Znaczy, talent Boży miał, to absolutnie to są rzeczy, której nie, w ogóle nie, nie ma żadnych wątpliwości. No przepraszam, może jeszcze anegdota teatralna, taka bardzo piękna, jak to stary aktor mówi do młodzieży, która zaczyna, o tak jak Państwo tutaj jesteście, to młodzież zaczyna studia. I stary aktor mówi, wiecie kochani, zawodem aktora to jest tak, jak ktoś ma talent, to idzie do teatru i gra. Jak talentu nie ma, szkoły kończyć musi, to nie zawsze pomaga. Więc proszę Państwa, Tuwim to był talent, niebywały talent. Wyobraźcie sobie, bo mówiono o jego, nie, no, no, że tak się nawet to Żeromski, taki złośliwy dowcip, że się tak wgryzł w język polski, że się przegryzł na drugą stronę. E, więc, a to był człowiek, który nie miał ani jednej klasy polskiej szkoły. Z rodziny żydowskiej, ale bardzo spolonizowanej, a gimnazjum rosyjskie. Jedyna jego polonistyka to jeden semestr studiów, ale też swoją drogą piękne, poszedł, to prawda, na prawo najpierw, poszedł potem na polonistykę, nie będąc ani roku w polskiej szkole. Otóż to był dom, tak, ale jak już mówię, w linii damskiej. Bardzo zafascynowany poezją. I babka, i matka miały takie swoje albumy, zeszyty, gdzie wpisywały wiersze. Babka, no epoka była inna, to takie, powiedziałem, jak to mówię, bardziej historyczne. Natomiast matka wyłącznie miłosne i na tym albumie matki wyrósł nam, proszę Państwa, tak nie, niezwykły e, poeta. Ale już teraz jeszcze raz wróćmy. Czemu to takie ważne? Mówię, nawet ze względów naukowych jest to zupełnie nieporuszone. Otóż Tuwim stał się tym poetą poprzez fascynację Leopoldem Staffem. Nawet pieszą pielgrzymkę odbył do Staffa, jak Staff gdzieś tam niedaleko był na wakacjach, to Tuwim pieszo po-, poszedł do mistrza. Więc fascynacja Staffem, co zresztą nie było odosobnione, wszyscy skamandryci, Wierzyński nazywał go swoim półbogiem. Ale poetą takim, no powiedziałbym, emocjonalne, to wszystko wzruszeniowe, to co jest takie wielkie u niego, to miłość zadecydowała, ta najwcześniejsza, jeszcze gimnazjalna. Ale nie do Stefanii, proszę Państwa, bo Stefanię poznał, no, jak już wiersze pisał.
W tysiąc dziewięćset dwunastym roku poznał Stefanię, a wiersze pisał już od dwóch lat. I otóż tą pierwszą jego ukochaną, ponoć ona o tym nawet nie wiedziała, jak Tuwim mówi, ale do końca temu wierzyć nie należy, była Halina Kohn, Halinka, i to dla niej powstały pierwsze wiersze. Czyli, proszę Państwa, tak już biorąc naprawdę serio, tak zasadniczo, to progiem jest dwie, dwie, są dwie miłości. Do Staffa jako poety i do Haliny, która była jego inspiracją. Sam napisał, ale to raz tylko się zdarzyło, że dla Haliny stracił resztę rozumu, który mu jeszcze pozostał po fascynacji Staffem. Także bardzo ważna postać i ważne wiersze, nieznane kompletnie. Otóż jego ta, no, byśmy dzisiaj powiedzieli wręcz, no, chora miłość do Stefanii sprawiła, że żaden z wierszy pisanych dla Haliny nie znalazł się w żadnym wydaniu. Właśnie dlatego, że kochał się w Halinie, to żaden ten wiersz nie został włączony do zbiorów, żeby czasem nie, nie ubyło Stefci czegokolwiek. I dopiero w naszej już epoce, proszę Państwa, pod koniec wieku minionego, taki wybitny człowiek związany z Tuwimem, kustosz Muzeum Literatury Tadeusz Januszewski, który się fascynował Tuwimem. Zresztą portret Stefanii on znalazł, bo nie było, wcześniej nie był znany. Wydał Juvenilia, czyli tę wczesną twórczość Tuwima. I dopiero dotarliśmy do takiego pierwszych wierszy do Haliny, czyli w ogóle do początku twórczości Tuwima. A jak mówię, to nigdzie nie istniało, bo po prostu Juvenilia były w bardzo złym stanie w rękopisach, jako że Tuwim wyjeżdżając, opuszczając Polskę w trzydziestym dziewiątym roku, kazał zakopać swoje materiały w takiej walizce, one zbutwiały. Także tam część przepadło, część zostało, to było nawet trudne takie do odtworzenia, ale właśnie dzięki Tadeuszowi Januszewskiemu Otrzymaliśmy to. No i cóż może być dla badacza, e, proszę Państwa, e, ciekawszego? Jak mówił Wołodia Wysocki, лучше гор mogą być tylko góry, po których nikt nie gulał. Więc ja się znalazłem w sytuacji, że e, no, do tej pory nikt tych juweniliów nie wykorzystał i byłem w takiej sytuacji, że ja mogłem się tym zająć i to moja wielka, wielka e, radość. Teraz już jeszcze o owym życiu emocjonalnym Juliana Tuwima. Proszę Państwa, Tuwim był zawsze zakochany.
Oprzyj się łacinie.
To było jego naturalny stan, to było nieustanne zakochanie. I mimo, że no wobec Stefci był niesłychanie, można powiedzieć, spolegliwy, to o swoich szkolnych miłościach nawet przy Stefci pisał i tu się w książkach znalazł. Pisze o swoich czasach gimnazjalnych. Zajmowało to dużo czasu, uganianie się za dziewczynami, i wymagało nie lada strategii z powodu rozmieszczenia żeńskich szkół miasta Łodzi w różnych punktach. Trzeba więc było mieć w głowie pewnego rodzaju rozkład jazdy, aby wiedzieć, że czwarta klasa pensji pani Okuszko-Konarzewskiej ma dziś pierwszą godzinę wolną, więc nie spotkam Niusi jak co dzień na rogu Andrzeja i Piotrkowskiej, gdyż będzie tamtędy przychodziła dopiero koło dziesiątej. Pójdę więc do gimnazjum nie przez Andrzeja i Przejazd, lecz Piotrkowską i na prawo, i nawrotem, bo tamtędy będzie przed samą dziewiątą pędziła ta urocza Niemeczka, której imienia dziś już nie pamiętam. Na dużą przerwę trzeba skoczyć do Mikołajewskiego ogrodu, bo szkoła Jadzi jest na Widzewskiej, a ona na drugie śniadanie chodzi przez ogród. Ze szkoły pójdę Dzielną, bo tam na rogu Skwerowej spotyka się o tej porze Rosjaneczkę Wierę, wracającą piechotą do domu na Olgińską. Proszę Państwa, znamy to w zupełnie innym kontekście, jak to papież Jan Paweł drugi podczas ostatniego pobytu w Polsce, chcąc pokazać, jak jest przywiązany, to pokazywał w Nowym Sączu kolejne ścieżki, po których stędna i tak dalej. Tu macie odtworzoną całą pamięć szkolną. I jeszcze jeden piękny cytat.
Też z tych szkolnych miłości. Uganianie się za dziewczętami wymagało włóczęgi po mieście. Byłem więc szlifibrukiem i flanerem. Flaner po francusku włóczęga tak zwany. Co dzień przed wieczorem, gdy już lekcje były najdokładniej nieodrobione, a parogodzinna krzątanina bzikologiczna skończona, biegło się na Pietrynę, czyli Piotrkowską. Odbywał się tam obrzędowy spacer, polegający na dwugodzinnym co najmniej kursowaniu od Andrzeja do Cegielnianej i z powrotem, i znów, i jeszcze raz. Takich kursów robiło się ze dwadzieścia, a może sto. Rojne i gwarne były te łódzkie street parties. Odchodziło nieustanne dowalanie się do pań. Fräuleinów i baryszni. Śmiechy, chichoty, peckie oczy, głośne wyrażanie opinii o urodzie przepływających mademoiselle. Tej i owej rzucało się kwiatem. Tę lub inną z niewysłowioną galanterią chwytało się w przejściu za rączkę. Wreszcie podchodziło się i oto znów marzenie o cudzie, że ta właśnie stanie się tą właśnie, jedyną na całe życie. Wiosną i wczesną jesienią odbywały się te zaloty w ogrodzie mikołajewskim lub pięknym Helenowie. Zimą często na ślizgawce. Nieprzejednany od najmłodszych lat wróg wszelkich sportów, nie ślizgałem się wprawdzie, ale łaziłem do nagrzanej budy drewnianej, w której zakładano, zakładało się łyżwy i tam uprawiałem swą szarmancką i sentymentalną Don Juazerię. Ale proszę Państwa, jakby tego było mało, to nawet wrócił do wczesnego dzieciństwa. Podwórze było zaczarowane. W oficynie na parterze mieszkał straszny Pecold, majster fabryczny, pijak i tyran. Bił swoją córkę, śliczną, bladą Ernę. Kochałem się tajnie w tej nieszczęśliwej królewnie, będącej we władzy okrutnego czarownika. Miał sześć lat wtedy, proszę Państwa. Ale nawet ta miłość nie przeszkadzała w zachwycie urodą innych dziewczynek z kamienicy, choćby ślicznych dwóch Poleczek z drugiego piętra, córek kapitana Kosińskiego. Więc proszę Państwa, kiedy już pisał Kwiaty polskie, no jak wiemy, poza krajem, to po kolei wymienię. Gdzie jesteś dziś, dziewczyno śliczna, o dwóch warkoczach wyzłoconych, na pierś wzdłuż ramion przerzuconych, smukła i smagła i pszeniczna. To o Zosi Opechowskiej, proszę Państwa. Także, no, nieustannie, jak powiedziałem, Tuwim był zakochany. Z tego powodu, jak mówi, powtarzał e, szóstą klasę, ale znowu poezja polska na tym bardzo dobrze wyszła, na tym powtarzaniu, no bo mamy z tego przynajmniej jeden, jedno arcydzieło liryczne, szkolne. Nie mówiąc już o wierszu nad Cezarem, szkoło, szkoło, kiedy cię wspominam, ale myślę, że bardziej lubimy ten wiersz. Nauczyli mnie mnóstwo mądrości, logarytmów, wzorów i formułek, z kwadracików, trójkącików i kółek nauczyli mnie nieskończoności. Wiem o kuli napełnionej lodem, o bursztynie, gdy się go pociera. Wiem, że ciało zanurzone w wodzie traci tyle, ile, et cetera. Ach, wiem jeszcze, że na drugiej półkuli słońce świeci, gdy u nas jest ciemno. Różne rzeczy do głowy mi wkuli. Tumanili nauką daremną. I nic nie, i nic nie rozumiem. I wciąż myślę biednymi zmysłami, że ci ludzie na drugiej półkuli muszą chodzić do góry nogami. I do dziś mam taką szkolną trwogę. Bóg nie wyrwie, a stanę bez słowa. Panie Boże, odpowiadać nie mogę, ja wymawiam się, mnie boli głowa, trudna lekcja, nie mogłem od razu. Lecz nauczę się po pewnym czasie. Proszę zobaczyć, ratuje życie, jak na drugi rok w tej samej klasie. Proszę Państwa, no gdyby nie został w tej szóstej klasie, to myślę, że tego wiersza też byśmy nie mieli, prawda? Więc no, wszystko, co w jego życiu no, było czy w jedną, w drugą stronę, to znowu jak z tymi pieniędzmi. Z której strony się wziął, to zawsze pieniądze mu się sypały, więc wszystko, czego tknął, no, e, zamieniało się w poezję. Julian Tuwim bardzo taką ważną też e, no, miejscem, które go ukształtowało, była nie Łódź nawet, tylko takie No, raczej wieś byśmy to, to nazwali, chociaż bardzo historyczne. Z dwunastego wieku tam kościół jest do, do dzisiaj. I Nownic. E, nad Pilicą. Tam matka jeździła na wakacje z Julkiem i jego o sześć lat młodszą siostrą. Bo jak wiecie Państwo, Irena Tuwim poetką była przyzwoitą, powiedzmy tyle tylko, ale genialna tłumaczka Kubusia Puchatka. No, nie da się piękniej przetłumaczyć. Jeżeli Państwo byście wzięli oryginał, <clears throat> to tamten miś się nazywa Fredzia Fifi. No gdzie jest Fredzi Fifi do naszego Kubusia Puchatka? No przecież to nic wspólnego z tym nie ma. Kiedyś jakaś lektorka z Lublina przetłumaczyła no bardzo dobrze, <laughs> czyli tak jak w oryginale było. I Daniel Passent, który jest świetnym felietonistą, jak wiadomo, napisał. Kubusia Puchatka przetłumaczyła poetka, a Fredzie Fifi przetłumaczył słownik. Proszę Państwa, więc mama jeździła i tu od razu taki dramat i matki, ale i Tuwima. On się urodził z taką wielką, wielką e, myszką na policzku i to było w tamtych czasach uznane za znamię szataństwa. Powiem, no, proszę Państwa, wprost, matka od tego zwariowała, bo gdziekolwiek jej wytykano, zniszczyła zdjęcia z dzieciństwa, nie, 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 nie znamy zdjęć. A potem, jak, jak wiadomo, Tuwim się fotografował zawsze z jednej strony, a na plamie się zawsze ewentualnie opierał, żeby tego nie, nie było widać. I nawet on o tej plamie też pisał w swoim, e, nawet w Kwiatach Polski, co z nią zrobić, z tą biedą, której się ukryć nie da, prawda? Więc matka chętnie wyjeżdżała z Łodzi, bo no, na wakacjach między dziećmi to nie było, do, raczej dorośli zwracają uwagę, dzieci przyjmują wszystko jak jest. A wszystkim on się tam ukształtował w przyrodzie. Proszę Państwa, to też jest niezwykłe, jak ci poeci z miasta, z miasta, tak jak ksiądz Jan Twardowski, czy Tuwim, czy jeszcze tam paru byśmy wybrali, od Kochanowskiego począwszy, jak oni znakomicie, no szczególnie mówię o naszych czasach, kiedy już miasto było no, czymś, no, taką osobną rzeczywistością, jak właśnie oni byli wrażliwi na wszystko, co jest z przyrodą związane. I to właśnie też jest taką cechą poezji Tuwima. No jak Którykolwiek wiersz byśmy wzięli. Wonna mięta nad wodą pachniała, kołysały się kępki sitowia, blask różowiał i woda biała, wiew sitowie i miętę owiał. Nie wiedziałem wtedy, że te zioła będą w wierszach słowami po latach.